W serwisie wracamy do sukcesów odnoszonych przez krośnieńskich uczniów. Tym razem przenosimy się jednak do szkoły podstawowej nr 1, która ponownie może się poszczycić świetnymi wynikami w konkursach wojewódzkich oraz ogólnopolskich. Z tej okazji w czwartek odbył się uroczysty apel, podczas którego podsumowano ostatnie sukcesy oraz nagrodzono poszczególnych uczniów. Wśród nich są osoby, które zajęły bardzo wysokie miejsca w konkursach takich jak Alfik Humanistyczny czy Ortograf.
Jestem niezwykle dumna, mam ogromną satysfakcję z tego, że dzieci osiągnęły bardzo dobre wyniki. Naprawdę możemy się tu pochwalić, bo wyróżnienia drugie miejsca, pierwsze w województwie, w Polsce, to są naprawdę już wyniki chlubne dla naszej szkoły. Przede wszystkim jest to dzięki temu, że dzieci bardzo chętnie uczestniczą w konkursach i też się bardzo rzetelnie przygotowują.
Zajęcia pozalekcyjne przyniosły efekty, choć pracy było sporo.
Ja chodziłam na dodatkowe zajęcia z naszą panią od polskiego. Ile to trwało? Tak z miesiąc, może niecały.
Jak podkreślają sami uczniowie, warto jednak spędzić kilka godzin więcej na dodatkowej nauce. Sami zachęcają także innych uczniów do udziału w różnego rodzaju konkursach, w zależności od zainteresowań.
Warto, ponieważ możemy się dużo rzeczy dowiedzieć dodatkowych i są też fajne nagrody.
Nagrody są bez wątpienia jednym z najmilszych momentów wszelkich konkursów, jednak korzyści mogą być znacznie większe i zaprocentować w przyszłości, także na kolejnych stopniach edukacji.
Wiem również o tym po rozmowach z nauczycielami, choćby z naszego gimnazjum, bo biorąc udział aktywny w szkole podstawowej, to samo później przekłada się właśnie w gimnazjum i też osiągają bardzo wysokie, wysokie wyniki w nauce. No więc właśnie wiemy, że to jest na pewno bardzo, bardzo pożyteczny etap w ich życiu.
W tym miejscu nie sposób również nie docenić roli samych nauczycieli.
Ja jestem bardzo dumna ze swoich uczniów, bardzo dumna ze swoich nauczycieli, którzy wkładają w pracę z uczniami całe serce, całą duszę i to wyraźnie widać, bo uzyskujemy bardzo wysokie wyniki.
Tego dnia uroczysty apel poprzedzony był konkursem recytatorskim, w którym wzięli udział uczniowie w dwóch kategoriach wiekowych, klas 1-3 oraz 4-6. Relacje z tego wydarzenia przedstawimy w kolejnym wydaniu serwisu.